4 marca w ręce wszystkich graczy posiadających aktywne członkostwo PS Plus trafia wersja beta najnowszych przygód najlepiej ubranego w branży płatnego zabójcy, czyli Hitmana. Udało nam się wcześniej sprawdzić zawartość bety i to, co czeka w najnowszej odsłonie Agenta 47. Pomimo iż jest to beta, jest tutaj odrobinę fabuły. Mowa tu o momencie pojawienia się 47 w bazie szkoleniowej agencji. Tam otrzymujemy dwie misje treningowe, dzięki którym ludzie z agencji będą mogli określić przydatność nowego rekruta. W pierwszej z nich celem jest Calvin Ritter. Znajduje się on na zacumowanym przy brzegu jachcie, na którym w najlepsze toczy się prywatna impreza. Druga to mała baza wojskowa, w której celem jest szpieg szachista Jasper Knight, który czeka na bezpieczny transport z dala od obcych służb wywiadowczych. Zabawa w Hitmana to przede wszystkim dwie rzeczy: otwartość rozgrywki i pomysłowe wykorzystywanie otoczenia oraz nadarzających się sytuacji. Główne założenie misji, jakim jest przeważnie likwidacja celu, może być osiągnięte na wiele sposobów. Zaczynając od tych mało subtelnych, kończąc na nieco bardziej wyszukanych. Najważniejsze jest to, aby dobrze poznać otoczenie i wykorzystać je. Przykładowe wyłączenie generatorów prądu, przebranie się za obsługę lub któregoś z żołnierzy, czy w końcu korzystanie z nadarzających się sytuacji to podstawa. Po zaliczeniu każdego z poziomów, beta daje nam możliwość ponownej próby, dzięki czemu możemy spróbować innego podejścia, taktyki czy sztuczki, aby pozbyć się celu. Na samym końcu nasz wynik jest konfrontowany w specjalnych tabelach z innymi graczami na świecie. Ta forma zabawy, o ile zbieżna z tym, co widzieliśmy w poprzednich częściach Hitmana, bezpośrednio nawiązuje do tego, w jaki sposób zostanie wydana nowa gra. Na początku otrzymamy trzy duże misje, czyli Paryż, włoską Sapienzę i Marrakesz w Maroko. W kolejnych miesiącach pojawią się Tajlandia, Stany Zjednoczone i Japonia. Misje rozgrywać się będą na bardzo dużych mapach, na których będziemy mieli bardzo wiele możliwości zaliczenia zadania w oczekiwaniu na kolejną misję lub na pełną wersję gry. Jeśli posiadacie konto PS Plus, 4 marca zaciągajcie czym prędzej betę Hitmana na dysk konsoli. Gwarantowane parę godzin dobrej zabawy. Jak już sprawdzicie co i jak, koniecznie dajcie nam znać w komentarzach, co sądzicie o nowym Hitmanie.